Dobra, lecimy z tymi zakupami. Tutaj, słuchajcie, w ogóle dostałam wieszaki, nawet nie wiedziałam, że dają, bo w większości chyba sklepów nie dają wieszaków. Tutaj mam koszulę nocną, ale to zaraz Wam ją przymierzę. Też mam, kupiłam sobie taką bluzkę po domu, to też zaraz Wam przymierzę. I tutaj, słuchajcie, właśnie wzięłam takie zapachy, w sumie pierwszy raz takie do powieszenia właśnie do mm, szafy. Wzięłam waniliowy zapach i też jaśminowy, ten waniliowy jest naprawdę piękny. Było takich w ogóle mega dużo zapachów, więc no zobaczymy, jak się sprawdzą. Tutaj wzięłam taki komplet majtek, tutaj Wam może pokażę. Właśnie bardzo mi się spodobały te wzory. Wzięłam rozmiar M. Pamiętajcie, że w Primarku są zawyżone rozmiary, także L-ka na przykład już jest dla mnie za duża, a w innych sklepach L-ka jeszcze w miarę ok. One były za trzydzieści złotych, więc cena też atrakcyjna, myślę, że niższa niż w innych sklepach. No i teraz słuchajcie, coś, co ja zawsze kupuję w Primark, to pazy. <laughs> One są naprawdę mega ładne. Tutaj zobaczcie, jakie piękne pary kupiłam właśnie na wakacje. Takie, te w ogóle zastanawiałam się, czy wziąć, bo są mega szalone, ale stwierdziłam, że na wakacje czemu nie. Te mi się najbardziej chyba podobają ze wszystkich, są takie pastelowe, piękne. No i mamy też coś takiego z takimi właśnie e, cekinami. Teraz zauważyłam, że ceny poszły w górę. One kosztują teraz piętnaście, te siedemnaście. Wcześniej, o, te jeszcze, te dwadzieścia dwa złote. Wcześniej one chyba były po jakoś dwanaście albo trzynaście złotych. No ale wiadomo, ceny wszystkiego rosną w górę. I tutaj wzięłam też fantastyczne kolczyki, bardzo mi się spodobały. Takie kolczyki za dziewiętnaście złotych. Te błękitne są naprawdę piękne, zobaczcie. Na lato właśnie do jakiejś białej na przykład sukienki. Te były też za dziewiętnaście złotych. No i tutaj mam jeszcze coś, co na pewno będę testowała. To jest taka pianka. Ona jest o zapachu guawy. To jest pianka po prostu pod prysznic. Tak się prezentuje. W ogóle słuchajcie, ona z tą nakrętką wygląda jak, no nie powiem co, <laughs> ale chyba, chyba większości, większości osób się kojarzy tak samo. I tutaj słuchajcie, jeszcze byłam w Ikei, kupiłam sobie tą świeczkę. Reszta świeczek z Ikei chyba nie pachnie, ta właśnie świeczka zawsze pachniała. To są takie jakby lody waniliowe. Bardzo lubię tą świeczkę, także zawsze jak jestem w Ikei, to właśnie ją kupuję. Słuchajcie, w Ikei też kupiłam Dorianowi takie dwie zabawki. <laughs> Słoń i lew. Daj to pokaż wszystkim. Takie malutkie, co prawda, bo on, on też nie może mieć jakiejś dużej zabawki, a pozostałe były takie w miarę e, duże, więc wzięłam mu takie dwie. Właśnie jedna była po dziesięć złotych.
O, te są ładne. Może te wezmę. Nie wiem, czy złote, czy fioletowe. Nie wiem, które bardziej pasują. Chyba te. Chciałam też, słuchajcie, wziąć takie liczby, bo są takie duże i mniejsze, no ale nie ma w ogóle czwórek. Patrzcie, jaki rewelacyjny zestaw znalazłam. Taki kotkowy. Na urodzinki super. Też jest taki złoty, ale ten już nie jest z kotem. O, za duży wiatr. Dasz radę, dasz radę. No nie, no gasną. Chodź. Happy birthday to you. Zgasło, szybko dmuchaj. <laughs> No nie, no zgasło. Niestety, słuchajcie, dzisiaj pogoda nie dopisała, więc urodzin nie będzie, ale urodzinki <laughs> będą w niedzielę. Rozwala się. <laughs> Także dzisiaj tylko taki przedsmak w postaci babeczki, a przyjęcie będzie dopiero <laughs> za dwa dni. Tutaj w ogóle Dorianek. Dorianek, pokaż się. Śliczna kiteczka. W ogóle wszyscy, słuchajcie, zawsze myślą, że Dorian jest um, suczką, <laughs> nie pieskiem. No ale to właśnie przez tą kitkę. I co, dobre?
Mhm.
To dobrze, trochę się już rozwaliło, bo się roztopiło delikatnie. Dobra, słuchajcie, pora przygotowywać stół. Jest piękna pogoda. Położyłam ten bieżnik z Action. On jest trochę wygniecony, ale nie wiem, czy go będę prasowała, bo też się boję, że po prostu wyprasuję go za bardzo, więc może tak zostawię, może go później wyprasuję, zobaczymy. No i tu mam te wszystkie rzeczy, właśnie lizaki, te słomki z Action, te takie wykołaczki, serwetki, talerzyki. W ogóle okazało się, że ma być trzynaście osób, talerzyków jest dziesięć, więc będę musiała jeszcze jechać dokupić. Ale to niedługo po prostu skoczę na szybko. Balony, które zawisną w tym oto miejscu raczej. Zobaczymy, jak to się uda w ogóle zrobić. Tu mam te kubeczki, miseczki też takie do lodów. No także zaraz to wszystko będę układać. Talerzyki, słuchajcie, rozłożone. Teraz bawiłam się, dosłownie się bawiłam w rozkładanie tych słomek. To nie jest najprostsze, bo tutaj trzeba je zahaczyć o te takie dzędzełki, które wystają. Tych jeszcze nie złożyłam, ale tak myślę, że może już nie będę składać tyle słomek, chyba w zupełności wystarczy. Podejrzewam, że i tak większość z osób nie będzie korzystała ze słomek. Więc teraz, słuchajcie, przełożę je do tego kubka. On akurat tutaj będzie się fajnie wpisywał kolorystycznie.
Ja w ogóle, słuchajcie, uwielbiam te kubki z Ikei. One są duże, wysokie, właśnie mam milion kubków, a korzystam tylko z tych, więc naprawdę bardzo, bardzo je lubię. Dobra, tak to wygląda. Te już, słuchajcie, zostawiam, bo jest to mega upierdliwe, więc już nie będę po prostu tego robić, bo nie mam do tego siły. Tu są takie jeszcze właśnie, w sumie jest ich więcej, których po prostu nie trzeba rozkładać się, więc to jest super. Kupiłam też takie żelki w Dealz i właśnie chcę je do tych kubeczków powkładać. Zobaczcie, co oni zrobili na tych kubeczkach. To nawet nie są naklejki, tylko po prostu taki nadruk. I ja myślałam, że to jest tylko na tym jednym, na dole. Tak to bym ich w ogóle nie brała, no bo słuchajcie, no wywalili taki nadruk na pół kubka, jak to w ogóle wygląda beznadziejnie. Więc no lipa totalna. Żelki już, słuchajcie, są. Tak to się prezentuje póki co. I tutaj mam taki blok z Pepco za pięć złotych, on w ogóle był. E, takie też są w ogóle w Action, jest też tam spory wybór. I właśnie stwierdziłam, że mm, zrobię z tego takie jakby karteczki z imionami właśnie gości, gdzie mają, wiecie, usiąść. Tutaj jest całkiem sporo takich ładnych wzorów kolorowych, więc te nawet, słuchajcie, <laughs> pasują do tych lizaków, dosłownie taki sam kształt. Więc zaraz coś wybiorę i porobię te karteczki. Napiszemy, słuchajcie, imię. Tu robimy jakąś ładną buźkę i myślę, że będzie spoko. No i ona wędruje na talerzyk. No myślę, że to wygląda całkiem spoko. Zrobiłam kilka sztuk, udało mi się, <laughs> ale resztę, słuchajcie, już nie robię, bo po prostu nie mam na to siły. Ktoś tam, słuchajcie, z sąsiadów hałasuje, robią imprezę chyba na basenie sobie. Niko szczeka. Niko, co ty robisz? Przestań szczekać. Nagrywałam też z tym na TikToka filmik, więc jakby robiłam i tu, i tam, ale udało się już praktycznie końcówka, jeszcze tylko jedzenie. Tutaj zaraz wjedzie na salony <laughs> i będzie super.